Centerfold, hard to hide it. Oh, on the walls in the writing. If we stay, we're complacent. Too much time to be wasted. I don't wanna lie to you like this. I don't wanna fight with you like this. We gon' pay the price if we blinded.
Cześć Wam, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj czeka nas długi dzień i dużo rzeczy do załatwienia, dlatego że teraz przede mną dwa wyjazdy. Pierwszy do Paryża, drugi jeszcze nie zdradzę, ale w moje ulubione miejsce na ziemi, więc możecie pisać, jeżeli wiecie jakie to, w komentarzach i zobaczymy, czy odgadliście. Więc bardzo się cieszę, ale muszę załatwić kilka rzeczy, mianowicie kupić sobie piżamę, kupić sobie krótkie spodenki, takie dresowe chciałam, żeby mieć takie wygodne na wyjazd, rzeczy do opalania i jakieś takie mini buteleczki, więc dzisiaj czeka nas cały dzień załatwiania, ale zanim to nastąpi, to musimy nakarmić psiaki, bo tutaj już proszę bardzo, proszę pokazać, są znudzone, bo matka się za długo malowała i słuchajcie, wiecie co się stało? Przyjechał do mnie operator i zatrzasnął mi psa na klatce, rozumiecie to? I tutaj siedzieliśmy, ja się malowałam, tutaj gadu gadu i nagle puka pan ochroniarz, że Bogdan jest na klatce <laughs> schodowej. Nie mam zielonego pojęcia, jak to się stało, rozumiecie to? Ale minutę wcześniej, dosłownie, zaczęłam się rozglądać, gdzie jest Bogdan i słyszałam, że ktoś szczeka, no ale Tarasa nie szczeka, więc nie przypuszczałam, że on będzie szczekał i bidny szczekał pod drzwiami, ale on ma manię wybiegania i biegania po tym korytarzu, więc może już teraz będzie się bał biegać. Bidny. Ojejku. Pokaż, jak się lenisz teraz, pokaż. Pokaż, jak się lenisz, musimy cię wyczesać. Zobaczcie, co się dzieje. I tutaj nawet milion odkurzań nic nie zdziała, bo tutaj się gość leni. Jak tu leżysz, to pokażemy, co? Szczoteczką. Pokaż. Ostatni raz czesaliśmy się 5 dni temu i zobaczcie, co tu się dzieje. Masakra. Gościu, masakra. Wszystko brudne przez ciebie w tym domu. Tak, zmieniasz sobie sierść. No. Troszkę poczeszemy. Będzie pół Bogdana, jak wyczeszemy. Nie starcza na długo, bo on już jutro będzie miał dokładnie to samo. Frania, co ty masz takie parcie na kamerę? Co tu zasłaniasz?
Franka, nie zaczepiaj go. Frania! Frania! Nie gryź go! Frania! Zostaw Bobusia. On jest grzeczny. Nie no. Franka! Bo zaraz ciebie będę tutaj czesać. Ty nie lubisz. Proszę, proszę, na boczku. Tak, tak, jesteś grzeczny. Daj mi tutaj boczek. Jest. Czekaj, czekaj. Jeszcze to nie koniec, poczekaj. Czekaj. Jejku, to się chyba nigdy nie skończy. Widzicie, ile tego jest? A gdybyśmy go chcieli tak dokładnie wyszorować, znaczy wyczesać, to by było tego 4 razy tyle. Dobra, zbieramy się na zakupy. Wieczorem wracam i kończymy. Ciebie nie ma tak dużo. Ty masz malutko. Jesteś dziewczynką i powinnaś lubić się czesać. No, u ciebie nie ma tak dużo, nie wiem czemu. Ty nie jesteś taka puchata jak Bobuś. No dobra, no już nic nie robimy. Wariocie ty mały, ty wariocie. Grzeczny, siad. No taka jesteś grzeczna. Super jesteś grzeczna dziewczyna. Ekstra. Akurat przestał ptak śpiewać. O, śpiewa. Cudownie. Wiosna idzie. Wiosna idzie, słuchajcie, jest cieplutko. Przyjemnie. Brakuje tylko słońca, ale to słońce na pewno będzie. Ale przynajmniej jest już ciepło i w zasadzie mogłabym pójść nawet dzisiaj bez kurtki. Fajnie. Uwielbiam wiosnę, bo zmienia się wtedy stylizacja, można się fajnie ubrać, nie trzeba po prostu się ubierać po prostu jak taka buka. Więc naprawdę bardzo się cieszę, że robi się coraz ładniej, coraz przyjemniej i też przyjemnie się wychodzi z psami na spacer. Wieczorami jest co prawda chłodno, ale zawsze zakładam podwójne dresy, jest ok. Ale rano naprawdę czysta przyjemność wyjść na spacer, kiedy słychać ten śpiew ptaków. Uwielbiam to.
Oni są tak zmęczeni. Wczoraj byliśmy z Damianem w lesie, żeby sobie właśnie pospacerować. I oczywiście biegali bez smyczy i Bogdan, po prostu ja nigdy nie widziałam, żeby on miał tyle energii. Już Franka w ogóle padła, a on dalej skakał, biegał, w ogóle tak śmiesznie podnosił łapki, tak jak biegał, tak je rozszerzał <laughs> tylnie, więc to było naprawdę urocze. I byli tak zmęczeni, że wróciliśmy do domu wczoraj koło godziny 18 i ja z nimi chciałam pójść na spacer znowu ponownie o 22. On w ogóle nawet nie chciał iść i musiałam go brać na siłę, bo już chciałam iść spać. Więc dzisiaj są zmęczeni i nawet im się nie chce spacerować. Nic im się nie chce. Tak się zmęczyli wczoraj. Zrezygnowałam z kurtki. Idę tak, ale w sumie to tylko z auta do auta. Mam nadzieję, że nie zmarznę.
Piętro pierwsze.
Jedziemy na zakupy. O. Najpierw jedziemy do Elektrowni Powiśle, bo muszę podjechać do Urban Outfitters, bo kiedyś miałam takie krótkie spodenki, takie dresowe. Dokładnie takie, w jakich zawsze chodzę szarych. I zawsze pytacie mnie, skąd są te <laughs> spodnie dresowe. One są właśnie z Urban Outfitters, ale kupiłam je chyba z 5 lat temu, jak byłam w Londynie, ale cały czas są dostępne, bo ostatnio kupiłam sobie drugą parę i kupiłam też takie czarne i muszę kupić dokładnie takie same spodnie, tylko że krótkie, bo one są bardzo wygodne właśnie jak gdzieś jestem na wakacjach, to zazwyczaj chodzę w takim swoim jednym secie bardzo wygodnym, a jak chcę sobie zrobić ładne zdjęcie, no to sobie zmieniam tą stylizację, natomiast na co dzień uwielbiam chodzić ubrana po prostu wygodnie, więc jedziemy po te spodenki, mam nadzieję, że będą. A później musimy podjechać jeszcze do Victoria's Secret, bo chciałabym sobie kupić taką piżamkę z lepszego materiału, bo te piżamki takie klasyczne, standardowe, takie różowe, one mają w moim odczuciu zły materiał, nie sprawdzałam składu, ale po prostu jakoś tak jest nieprzyjemnie w tym materiale, więc chciałabym sobie kupić coś takiego wygodnego, żeby mieć na Paryż. No i będziemy improwizować, bo dużo rzeczy mam dzisiaj do kupienia i do załatwienia, więc mam nadzieję, że ze wszystkim się wyrobimy. Znalazłam. Bałam się, że będą tylko niebieskie, ale znalazłam.
I threw a mirror in the ocean to see all that I want to see. A major force in my head, reflections. I caught a heart on the seven seas, filled with these memories. I let it go, it's not my own, it don't soar. The nighttime, it starts. The nighttime, it starts.
The nighttime, the nighttime.
Cieszę się, mam spodenki, bardzo się cieszę. Bałam się, że ich nie będzie, a to są moje ulubione spodenki wyjazdowe i słuchajcie, przez przypadek, jak sprzątałam ostatnio garderobę, to je wyrzuciłam, wiecie? Wyrzuciłam spodenki. A teraz szukamy czegoś do jedzenia, bo jest godzina 12, a ja oczywiście jeszcze nic nie jadłam.
The nighttime, the nighttime is stars. I'm seeking stars, seeking stars. I'm seeking stars, seeking stars.
Pojedzone, zjadłam wegański ramen, był naprawdę bardzo, bardzo smaczny. A teraz lecimy na zakupy spożywcze i później kierujemy się w stronę Arkadii, bo muszę kupić piżamę i rzeczy do smarowania, bo wszystkie rzeczy z filtrem mi się skończyły, a lecę później gdzieś, gdzie będzie mocne słońce, więc czeka nas jeszcze wciąż dużo zakupów. To będzie na szybkie śniadanie, szkoda, że nie ma naturalnego, bo naturalny uwielbiam najbardziej, no ale nie ma. Bogdan i Franio też uwielbiają naturalny. Zaszaleję. Uwielbiam zawsze takie miejsca do płacenia, bo nigdy nie wiem, co gdzie przykładać. Zobaczcie, tutaj jest w ogóle tutaj. Tutaj jedno miejsce do wkładania czegoś, tutaj drugie, tutaj trzecie i zawsze po prostu tak stoję i nie wiem, gdzie mam to włożyć. Mam nadzieję, że wy też tak macie. Gorzej, jak jest za mną kolejka, bo się ludzie patrzą na mnie jak na wariatkę.
I'm seeking the stars, seeking the stars. I'm seeking the stars, seeking the stars inside of the sun.
Zobaczcie, spodnie, spodenki od piżamy mamy, t-shirt w domu mam, także jestem gotowa. Piżamkę mam na Paryż, bo oczywiście wszystkie piżamy, słuchajcie, zostawiłam w Krakowie. Ja muszę to jakoś logistycznie poukładać, bo jak jestem w Warszawie, brakuje mi rzeczy z Krakowa, jak jestem w Krakowie, brakuje mi rzeczy z Warszawy i tak w kółko, więc po prostu co jeżdżę na przykład do Krakowa, to zwożę rzeczy z Warszawy, no i później wracam i nie mam, bo wracam bez niczego. Więc słuchajcie, muszę to wszystko poukładać, żebym miała i tu, i tu, bo teraz już nie będę w Krakowie i naprawdę dużo rzeczy mi brakuje, tak jak na przykład właśnie kremy z filtrem. Idziemy teraz po kremy. Kochani, jesteśmy już po zakupach i tak, mamy kremy, mamy spodenki, mamy piżamy, czyli mamy wszystko, po co przyjechaliśmy. Jedyne, czego mi brakuje, to kremu do twarzy 50, ale chyba mam w mieszkaniu, więc postaram się ją odszukać. No i muszę się spakować na dwa wyjazdy, bo najpierw mam Paryż i wracam z Paryża chyba około 22, 23 do Warszawy, a następnego dnia o 13 mam kolejny lot, hen hen daleko, więc muszę spakować dwie walizki na dwa ważne wyjazdy. I co chciałam jeszcze powiedzieć, że cieszę się, że mamy ze sobą zakupy, bo naprawdę nie znoszę zakupów, jestem tak wymęczona zawsze po zakupach, więc najchętniej to bym kupowała wszystko online, a z drugiej strony nie chce mi się po prostu tam szukać i klikać, więc już z dwojga złego dzisiaj wybrałam te zakupy stacjonarnie, bo nie mam za dużo czasu. Do wyjazdu zostały mi 3 dni, więc trzymajcie kciuki, żebym dobrze spakowała obie walizki.
No chodź tu, białaś. Białaś, daj się buziaczko. Tak cię kocham. Ruduś też czeka. No chodź tutaj, daj buziaczka. Dzień dobry. A nie bądź zazdrosna ty. Zazdrości nam naszej miłości, tak? Ojeju, jaju. On jest pierworodny. No tak. A, moje piękne misie śliczne. Piąteczka. Ekstra. Ale jesteście grzeczni. Super. Super. Teraz potrzebuję pół godziny, bo muszę troszkę popracować. Mam jedno zadanie do wykonania, także na chwilkę Was zostawiam, a ja tutaj idę do pracy. Oczywiście nie będę siedzieć przy stoliczku, tylko muszę zrobić tak, żeby mi było wygodnie. Cyk. Jeszcze herbata by mi się przydała, ale muszę coś zrobić w trymiga, jak to się mówi, więc nie ma czasu na herbatę, ale herbatę sobie odbiję później. Wow, pasuje wypakować zakupy. Kupiłam nieduże rzeczy, dlatego że tylko kilka dni jeszcze jestem w Warszawie, a później jadę. Także kupiłam tylko trochę, żeby coś było, wow, w lodówce na ząbek. Nic tu nie ma w tej lodówce, nic. To już umyjemy, żeby było. Uwielbiam te jagody. Czy borówki? U mnie się w sumie w domu zawsze mówiło borówki, ale na takie borówki, które farbowały zęby. A się nie farbują. To teraz zrobimy herbę. Ostatnio w ogóle kupiłam bardzo fajną herbatę. Czekaj, czekaj, pokażemy tu. Z Liptona. I jest naprawdę smaczna. Polecam. Mango i czarna porzeczka. Jest naprawdę bardzo dobra i nawet jeśli ktoś słodzi herbatę, to tej nie trzeba słodzić, bo ma w sobie coś takiego, no nie słodkiego, ale jest taka mocno owocowa. Bardzo dobra. Nie spodziewałam się, że będzie taka dobra. W sumie z takich herbat dostępnych w sklepach to chyba jest teraz moją ulubioną, bo tak to przeważnie piłam zazwyczaj albo rumianek, albo miętę z gruszką, ale ta jest naprawdę bardzo fajna.
See the light of the stars.
Nie no, zapach tej herbaty jest naprawdę cudowny.
Hear the sound of the unseen in the empty fog. In the silence, listen. May it lift your heart and Move your feet to run again.
No i słuchajcie, myślałam, że już sobie posiedzę w domu i posprzątam, bo mam do zrobienia jeszcze trochę prania, a tu niestety przypomniałam sobie, że dzisiaj jest poniedziałek i że muszę odebrać sukienki i pojechać na ostatnią przymiarkę. Wydaje mi się, że one już będą do odebrania, że je będę mogła zabrać, a jak nie, to będę musiała wysłać mojego asystenta, bo już niestety do wyjazdu nie mam czasu kompletnie, żeby cokolwiek porobić. Jeszcze ta środa jest taka, powiedzmy, ale wydaje mi się, że będę biegać, pakować się, pewnie czegoś mi zabraknie, bo jednak mój kolejny wyjazd jest daleki, więc nie chciałabym, żeby mi czegoś zabrakło. Jeszcze muszę na pewno kupić ładowarkę, bo swoją zgubiłam, ale tak naprawdę to ukradła mi moja siostra Natalia, ale się do tego nie przyznaję, ale powiem Wam w sekrecie. Ona tego nie obejrzy na pewno, ale w sekrecie Wam powiem, że ja swoje ładowarki zawsze mam zaznaczone takim tajemnym zaznaczeniem, więc ja zobaczę, czy to jest moja ładowarka, czy nie. Czy mi nie ukradła skubana, bo pamiętam, że ja swoją przywiozłam do Krakowa, a ona mówi, że to była jej. No i nie mam ładowarki, więc muszę kupić na pewno ładowarkę i też chciałabym sobie kupić jakieś leki, bo nie mam leków, więc pewnie środa to będzie takie latanie. No a teraz odbieramy sukienkę i zobaczę, jak wyglądają sukienki po dopasowaniu do mnie. Wiecie, o co chodzi. Tam panie mi podpinały te sukienki, więc zobaczymy, jak się dzisiaj prezentują. Ale są bardzo ładne i powiem Wam, że już widziałam Wasze komentarze pod poprzednim filmem, bo pisaliście, czy ubrać czarną, czy czerwoną i powiem Wam, że chyba zdania są podzielone. Jedni mówią, że czarna jest świetna, drudzy mówią, że nudna, że czerwona to jest coś innego, a ci, co mówią, że czarna jest świetna, mówią, że czerwona wygląda jak Halka, więc w zasadzie zdania są podzielone. I do tej pory nie wiem, w jakiej sukience pójdę, więc po prostu dowiem się, w jakich sukienkach będą dziewczyny i wtedy dobiorę sobie sukienkę na kolację. Jeszcze muszę się zastanowić, jakie buty ze sobą wezmę. Ale chyba wezmę takie z odkrytymi palcami i pójdę bez rajtek. Jeszcze płaszcz by mi się przydał, który gdzie mam? W Krakowie. Zawsze jak byłam małą dziewczynką, to lubiłam oglądać suknie ślubne. No i właśnie tutaj podeszłam sobie do sukien ślubnych. <laughs> To totalnie nie mój etap, ale lubię na nie patrzeć i lubię takie oglądać. Ale właśnie jak tutaj mierzyłam swoją sukienkę druhny, to pani chciała zobaczyć, jak wyglądam w gorsecie, więc jedną sukienkę ślubną w swoim życiu zmierzyłam. I to była właśnie sukienka z tym gorsetem. O. Tadam! I mamy jeden paseczek, a tutaj dwa na ramionkach, żeby się wszystko ładnie trzymało. Ale jestem zadowolona. Piękna jest ta sukienka. Śliczna. Taka jest wygodna, bardzo dobrze w niej się czuję i w zasadzie to już bym mogła iść w niej na miasto, ale czeka na Paryż. Jezu, super jest wygodna. Plecy są zmienione, zobaczcie, są wyżej.
No i tutaj wszystko mi się trzyma, więc bardzo fajnie. Piękna jest ta sukienka. Jak po biegu nie umiem, ale możemy sprawdzić. <laughs> Najważniejsze, że nie widać majtek. Piękna, no jestem zachwycona. Naprawdę ta sukienka to jest chyba najpiękniejsza sukienka, jaką miałam. To co, to teraz mierzymy waszą ulubioną? Nie waszą ulubioną, bo część mówiła, że czerwona to jest ich ulubiona, więc z drugiej części ulubioną czarną. Jezu, śliczna są te sukienki, naprawdę jestem tak zadowolona. Piękna. Mam nadzieję tylko, że się nie zabije o ten materiał, ale chyba nie powinnam.
Wiesz co, nie.
Piękna. Ale jestem happy. Jestem happy i dalej nie wiem, w której pójdę ubrana. Ale tak jak powiedziałam, zapytam dziewczyn, jakie mają sukienki na kolację i wtedy wybiorę albo jedną, albo drugą, ale muszę tutaj po prostu wykorzystać tą sukienkę na zdjęcia w Paryżu. Piękna, jeszcze ona się tak pięknie mieni. Nie wiem, czy to widać w obiektywie, ale no naprawdę jest genialna. Zobaczcie, nawet została uszyta tak, że wygląda, jakbym miała długie nogi, a wcale takich nie mam. I nie wiem, jak to jest, ale dzisiaj nie czuję się totalnie dobrze. Przyszłam tutaj, ubrałam sukienkę i od razu humor lepszy. Nie wiem, jak to jest. I nawet tutaj jest taki szew, który podkreśla pośladki. Ja nie mam takich ładnych <laughs> pośladków, ale wyglądają całkiem nieźle w tej sukience, więc super. Taram! Casual Avaya. Ale znowu w lepszym humorze. Ostatnio powiem Wam, że coś ten mój humor jest średni. Tak szczerze Wam powiem, jakiś mam zjazd energetyczny i nie czuję się najlepiej. Chociaż ostatnio mówiłam Wam, że czuję się bardzo dobrze. Ale ostatnie dni, weekend miałam taki, no kiepski, powiem Wam szczerze. Cały czas tylko chciałam spać, nic nie robić, nawet mi się jeść nic nie chciało. I przyjechałam tutaj w takim humorze 4 na 10 bym powiedziała. Tragedii nie było, ale już humor mam zdecydowanie lepszy. Czuję się teraz jak Magda Gessler wychodząca z restauracji. <laughs> Mamy to, mamy sukienki. I teraz musimy mieć czas, żeby zrobić przepiękne rzeczy. Już, nie wiem, nagrywaliśmy to, że powiedziałam, że już sprawdziłam, do której świeci się wieża Eiffla. Więc mamy czas do 1:30, żeby tam pójść i nagrać piękny materiał. Musimy to zrobić. I słuchajcie, znowu wychodzimy stąd i znowu pada. Patrz.
Ale to oznacza, że później będzie pięknie. I teraz 3, 2, 1. Ojejku, ale cudownie, ale cudownie. Ostatnio jestem wykończona. Serio. Powiem Wam, że ostatnio jestem tak zmęczona, bo całymi dniami pracowałam. Jak nie pracowałam, to nagrywałam. Jak nie nagrywałam, to robiłam jakieś zdjęcia do salonu, produktów i tak dalej, więc po prostu byłam w ciągłym biegu i nawet ostatnio miałam po prostu takie przemyślenia, że nie mam czasu ćwiczyć. I zaczęłam chodzić na ćwiczenia na godzinę 8 rano i super, natomiast później wieczorem byłam tak zmęczona, że już nie miałam siły totalnie na nic, więc w zasadzie wiem, że muszę coś zmienić w moim życiu, bo ja albo mam tak, że jestem na wyjeździe i staram się odpoczywać, ale później jak wracam, to nawet nie mam kiedy po prostu odchorować tego jetlaga, bo od razu idę do pracy. I teraz też tak będę mieć, słuchajcie, że z tego mojego długiego, długiego wyjazdu, w sensie 9-dniowego, wracam, o 12 jestem na lotnisku, a o godzinie 13 już jestem w salonie, więc to będzie dzień bardzo, bardzo trudny dla mnie i muszę spać w samolocie, żeby później móc funkcjonować w pracy. I właśnie to tak wygląda, że jak już wracam i wracam z jakiegoś wyjazdu, no to po prostu już wpadam w taki wir pracy, już mam tą pracę rozpisaną i jestem w salonie, pracuję całymi dniami, jak już wchodzę do salonu, to nie pracuję sobie po 6 godzin, tylko jestem 12 godzin, więc wpadam tam, pracuję 12 godzin, następnego dnia rano wstaję, na przykład o godzinie 7, nagrywam. No i tak to wygląda. Dla niektórych to jest mało, być może, bo tutaj zaraz ktoś mi napisze, ale przecież Sylwia, na tyle wyjazdów wyjeżdżasz, a ktoś nie ma takiej możliwości. No i oczywiście, że tak, zgadzam się z tym. Ja też kiedyś pracowałam po 12 godzin nieustannie i nie miałam żadnych wakacji, tylko pracowałam, pracowałam. Ale teraz tak to moje życie wygląda, że właśnie jak mam troszkę wolnego i mogę sobie pozwolić na jakiś wyjazd, no to jadę, a później wracam i muszę to wszystko odrobić, więc jest dosyć intensywnie. No i też Wam mówiłam, że ostatnio ta moja terapia jest dosyć trudna i też widzę, powiem szczerze, taki trochę spadek formy, że nie jestem aż tak bardzo radosna jak wcześniej. Mam jakieś takie swoje rozkminki, przemyślenia, też się zastanawiam, czy na przykład coś tam ma sens, więc powiem Wam, że mam takie okresy, gdzie czuję, że jest mi trochę gorzej i się zastanawiam, czy w ogóle cokolwiek, co robię, ma sens, a później przychodzi taki dzień, gdzie udało mi się super wykonać pracę, nagrać fajne filmy, zrobić super materiał i mam takie, kurde, jestem z siebie dumna i to, co robię, jest super, ma sens, jest potrzebne mnie i też jest to coś fajnego dla Was, więc ostatnio czuję, że tak mam Tak, taką sinusoidę, ale to też chyba jest taki etap terapii i etap samorozwoju. Ja czuję, że w ogóle zmieniłam się, jestem zupełnie innym człowiekiem niż wcześniej. Przede wszystkim jestem bardziej spokojna, co mnie naprawdę bardzo cieszy. Bardzo mnie cieszy, bo wcześniej byłam bardzo nerwowa, stresowałam się i też właśnie miałam takie życie mocno w biegu, ale nieuporządkowane, więc ciągle się stresowałam, że się z czymś nie wyrobię. A teraz mam życie w biegu, ale uporządkowane. Wiem, że się ze wszystkim wyrobię, ale mam mało czasu dla siebie, a właśnie czuję, że jest mi potrzebny na przykład taki jeden dzień, żeby sobie posiedzieć w domu, żeby nic nie robić, tak jak właśnie wczoraj umówiłam się z Damianem, byliśmy w lesie z psiakami i to naprawdę było świetne, wróciłam i spałam praktycznie cały dzień i czuję, że się zregenerowałam, ale w moim kalendarzu jest mało takich dni, więc to na pewno jest coś do zmiany. I tutaj też Was przestrzegam przed tym, żebyście nie wpadli w taki wir pracy, bo później macie coś takiego, że się budzicie i się zastanawiacie, kurde, jak to moje życie wygląda? Tylko pracuję, nie ma czasu na przyjemności, nie ma czasu na znajomych, na nic nie ma czasu tak naprawdę. Na ćwiczenia tylko rano, bo później się nie wyrobicie, więc ważny jest balans i ja właśnie muszę zadbać o ten balans. Wyjazdy wyjazdami, fajnie, że mi się udaje wyjeżdżać, natomiast jak wracam, to też fajnie by było mieć ten jeden dzień wolny na to, żeby sobie choćby nawet zrobić to pranie, wiecie, przespać się po tym samolocie, a nie tak jak ja, że wracam i od razu idę do pracy z lotniska, nawet nie mam kiedy się przebrać, umyć i tak dalej. Więc teraz będę dbać o balans. Muszę się o to zatroszczyć, żeby po prostu być zdrową, żeby też mieć czas na posiłki, bo dzisiaj, tak jak mówiłam, godzina 12, ja jeszcze nic nie zjadłam, bo tyle rzeczy od rana miałam do roboty. Rano miałam telefony, ważne maile, też miałam spotkania online, więc to, co wy tutaj widzicie, co ja robię, to jest naprawdę tylko wierzchołek góry lodowej, bo tego jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Także dzisiaj jestem taka do spania, ale fajnie, bo teraz już tylko zrobię sobie pranie, poogarniam takie drobne rzeczy i będę sobie odpoczywać. Jutro zaczynam pracę o godzinie 8, więc dosyć wcześnie, ale tak jak wspominałam, balans tutaj musi być i muszę tak wszystko sobie zaplanować, żeby mieć ten jeden dzień na takie nic nie robienie, bo to jest bardzo ważne, żeby móc sobie posiedzieć w domu, bo ja tak naprawdę w swoim domu to jestem gościem, tylko tutaj śpię, a tak być nie powinno. I tak troszkę więcej spędzam czasu tutaj w moim mieszkaniu w Warszawie i w Krakowie, odkąd nagrywam, bo tak naprawdę i sobie coś pogotuję i czuję ten taki klimat, wiecie, domowy. Ale gdybym nie nagrywała, to już by mnie wywiało do pracy i bym siedziała całymi dniami w salonie i bym tam coś ogarniała. No, bardzo Wam dziękuję. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!